Witam Was, drogie wodniki. Z tej strony wróżka Kalina. Przedstawię horoskop na lipiec dla Was, co się wydarzy, na co powinniście zwrócić uwagę. Serdecznie zapraszam na horoskopy indywidualne. Poniżej jest kontakt do mnie, bo wiadomo, że indywidualny horoskop to jest bardziej do danej osoby, do czyjego życia. Więc zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowiedzą, co Was będzie czekać w przyszłości w lipcu. Wodniki 2021. Wodniki 2021. Co Was będzie czekało? Lipiec. Miłość, finanse, zdrowie. Stałe związki. Praca, finanse. Zdrowie. Dobrze. Więc co ja tu widzę? Wodniki na początku lipca wejdą szczerze w bardzo mocne zauroczenie, które moim zdaniem doprowadzi Was, pomimo że będzie Wam się wydawało, że ta osoba jest na chwilę i może inaczej trochę od Was myśli, ale czas Wam pokaże, że właśnie ta osoba jest dla Was i że to może być Wasza druga połówka. Zagmatwane Wam powiem karty, ale bym powiedziała, że będziecie zaskoczeni, bo możecie się spodziewać, że znowu trafiłem lub trafiłam na pewnie na jakiegoś tutaj namiętnego mężczyznę, który tylko się ze mną zabawi, ale się okaże, że wcale tak nie będzie. To Wy będziecie bardziej pesymistyczni niż ta osoba. Czyli już tak czarno tutaj nie myślcie, bo wszystko się ułoży. Na pewno koniec lipca Wam to pokaże. Różne przeżycia z tą osobą w tym miesiącu, że ona jest wartościowa. Stałe związki przechodzimy. Jest tu pewien rodzaj doświadczenia u Was w związku i chwytanie się trochę za nowy pomysł, to na pewno większość par będzie miało. Możecie chcieć się komuś oświadczyć, drogie wodniki, przeprowadzić się do jakiegoś nowego miejsca, zaplanować wycieczkę. Po prostu planowanie, głównie planowanie będzie u wodników, ale z pozytywnym zakończeniem. I raczej będzie ta miłość wzrastać niż odwrotnie. Także widzę raczej pozytywne karty dla Was. I też jest mowa, że Wy wchodzicie w taką nową energię od lipca, która Was doprowadzi do czegoś dobrego w życiu. Na dalszy etap. Wodniki, praca, finanse. Tutaj w pracy, czy też gdziekolwiek, gdzie się staracie o coś, nie możecie robić rzeczy w pojedynkę, czyli liczyć na siebie. Musicie współpracować z kimś, stworzyć jakąś parę czy grupę, albo poszukać osoby, która Wam pomoże wybrnąć z jakiegoś kłopotu, bo Wy sami nie dacie rady. W ogóle jest jakaś wiadomość, że wysyłacie z prośbą o pomoc do kogoś i ta osoba Wam pomaga, czyli nie liczcie na siebie, tylko na kogoś po prostu z zewnątrz, żeby Wam pomógł i wtedy będzie dobrze. Natomiast zdrowie, tu są głównie problemy ze stawami. Możecie mieć problemy ze stawami głównie w dłońmi, ale ogólnie jest i kręgosłup, sprawy takie mięśniowe. Także uważajcie, drogie wodniki, na przesilenia na wakacjach. Nie ćwiczcie aż zbyt nadmiernie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę udanych, wesołych wakacji, pełnych pozytywnej energii. Do usłyszenia.